Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku zupełnie nowej, pobocznej miniserii na moim kanale poświęconej uniwersum Digimon. Wiem, że na pewno dla większości z Was jest to zaskoczenie, jednak już od dłuższego czasu planowałem zrobić na moim kanale kilka filmów o czymś innym niż tylko uniwersum The Elder Scrolls. A uniwersum Digimonów naprawdę bardzo lubię, a filmów na temat lore tego uniwersum jest na YouTubie naprawdę bardzo mało, dlatego chciałem też dodać coś od siebie. W tym odcinku przybliżę Wam genezę tego świata, tak żeby nawet osoby, które kompletnie nie znają tego uniwersum, mogły się co nieco na jego temat dowiedzieć. Zapraszam. Historia powstania Digimonów sięga roku 1937. Mniej więcej w tym roku dwójka genialnych naukowców z amerykańskiego Uniwersytetu Stanu Iowa, profesor John Vincent Atanasoff oraz jeden z jego najwybitniejszych studentów, Clifford Berry, rozpoczynają wspólną pracę nad budową maszyny, która miała być prototypem pierwszego w historii komputera cyfrowego. 5 lat później, czyli w roku 1942, osiągają sukces. Powstaje tak zwany Atanasoff-Berry Computer, w skrócie ABC. Maszyna ta jest pierwszym w historii automatycznym, elektronicznym komputerem cyfrowym, zaś profesor Atanasoff zyskuje sławetne miano wynalazcy komputera cyfrowego. Zarówno on, jak i Clifford Berry nie zdawali sobie jednak sprawy, że wraz z pierwszym pomyślnym uruchomieniem ABC stworzyli fundamenty dla całego nowego wszechświata, zwanego później Digi-Światem. Digi-Świat jest alternatywną, istniejącą obok naszego rzeczywistego świata, rzeczywistością cyfrową, która powstała wraz ze stworzeniem urządzenia cyfrowego. Z początku jednak Digi-Świat był mały, pusty i niezamieszkany. Nie posiadał konkretnej formy i przez wiele następnych lat trwał tak w całkowitej tajemnicy przed ludźmi. 42 lata później, rok 1984. W amerykańskim Uniwersytecie Palo Alto w Kalifornii zbiera się grupka 6 studentów, którzy rozpoczynają wspólny projekt naukowy o kryptonimie Fosio Vita, którego celem jest stworzenie prostych cyfrowych form życia, obdarzonych samodoskonalącą się sztuczną inteligencją.
Uniwersytet zainteresowany ich projektem dostarcza im dofinansowanie i wszelki potrzebny sprzęt. W skład grupy, która ostatecznie przyjęła nazwę Monster Makers, wchodzą Amerykanin Rob McCoy, pseudonim Delfin, student biologii i główny pomysłodawca projektu Fosio Vita. Japończyk Gorou Mizuno, pseudonim Shibumi, wybitny informatyk. Chińczyk Zhang Yu Wong, pseudonim Tao, specjalista od telekomunikacji. Indyjka Aishwarya Rai, pseudonim Curly, specjalistka od fizyki kwantowej. Afroamerykanin o nieznanym imieniu, o pseudonimie Babel, specjalista od fizyki teoretycznej. Oraz Amerykanka również o nieznanym imieniu, o pseudonimie Daisy, specjalistka od robotyki oraz oprogramowania. Wspólnie ciężko pracowali nad swoim projektem przez następne 2 lata. W międzyczasie do grupy Monster Makers dołączył także Amerykanin Johnny Beckenstein, który był prawdziwym geniuszem w dziedzinie elektroniki i inżynierii. Ostatecznie, po 2 latach, udało im się stworzyć niewielki symulator życia. Małe stworki złożone z pojedynczych pikseli, obdarzone stosunkowo prostą sztuczną inteligencją, które nazwano Digimonami. Niestety w końcu z różnych powodów projekt utknął w martwym punkcie. Zaś Uniwersytet Palo Alto, niezadowolony z wyników, w roku 1986 oficjalnie zakończył dofinansowanie projektu, co doprowadziło do jego zamknięcia. Grupa rozpadła się i niemal wszyscy członkowie porzucili projekt Fosio Vita na dobre. Poza jedną osobą. Informatyk Gorou Mizuno nie chciał się poddać i kontynuował pracę nad projektem na własną rękę i finansował go z własnej kieszeni. Po kilku kolejnych niezbyt owocnych latach pracy udało mu się w końcu dokonać przełomu, gdy przypadkowo odkrył wcześniej wspomniany Digi-Świat, stworzony przez Johna Atanasoffa. Połączył on swoje komputery z Digi-Światem, zaś Digimony, do tej pory mocno ograniczone limitami przestrzeni i mocy obliczeniowej starych komputerów, w nieograniczonej i nielimitowanej przestrzeni Digi-Świata zaczęły spontanicznie ewoluować i to z zawrotną prędkością. Szybko przeszły od pikselowych stworków do zaawansowanych form trójwymiarowych. Digi-Świat zaczął wypełniać się też strukturami, ziemią, wodą, florą i fauną, tworząc wirtualną planetę.
Ale co było najważniejsze, sztuczna inteligencja Digimonów rozwinęła się ponad wszelkie wyobrażenia. Z czasem wykształciły one samoświadomość oraz zdolność do odczuwania emocji. Zaczęły myśleć, uczyć się i czuć, zupełnie jak prawdziwe istoty. Niestety Gorou Mizuno nie było dane ani podziwiać, ani kontrolować rozwoju Digimonów, gdyż wkrótce po odkryciu Digiświata Gorou miał poważny wypadek samochodowy, w związku z którym na wiele lat zapadł w śpiączkę. Co więcej, czas w Digi-świecie płynął zupełnie inaczej, aniżeli czas w świecie realnym. A ściślej rzecz ujmując, jeden dzień w Digi-świecie to zaledwie jedna minuta w rzeczywistym. Jeden dzień w świecie rzeczywistym to prawie 1500 dni w cyfrowym świecie. Tak więc choć w naszym wymiarze mogło minąć zaledwie kilka lat, w Digi-świecie były to całe długie tysiąclecia ewolucji. W tym czasie w Digi-świecie cyfrowe życie rozwinęło się na dobre. Powstały całe kontynenty pełne gór i dolin, pustyń i gęstych lasów, mórz i oceanów. Zaś Digimony żyły razem w pokoju, głównie w społecznościach plemiennych i rozwijały się na wiele różnych sposobów, absorbując dane pobierane z ludzkiego internetu do swoich ciał, dzięki czemu po wczytaniu odpowiedniej ilości danych mogły je przeobrazić w energię i dokonać tak zwanej digi-ewolucji, czyli stałego bądź czasowego przeobrażenia w nową, większą i silniejszą formę. Dodatkowo, wraz z rozwojem internetu wiele rzeczy z realnego świata losowo przenikało do Digi-świata, podobnie jak pofragmentowane dane na dysku, co skutkowało pojawieniem się w Digi-świecie przypadkowych ludzkich przedmiotów, od budek telefonicznych po rzymskie koloseum, co dodatkowo nadawało Digi-światowi bardzo nietypowego, momentami wręcz abstrakcyjnego wyglądu. Pomiędzy Digimonami przez wiele setek lat panował względny spokój. Oczywiście zdarzały się pomniejsze konflikty pomiędzy pojedynczymi Digimonami, tak jak to bywa w świecie zwierząt, czasem występowały na przykład walki o terytorium. Jednak Digimony nigdy nie miały do czynienia z poważniejszymi konfliktami na większą skalę. Aż do dnia, w którym jeden z Digimonów wczytał do swojego ciała wiele negatywnych, zbagowanych i zawirusowanych danych, przez co około roku 1994 uległ pierwszej w historii mrocznej Digi-ewolucji i stał się pierwszym z nowego rodzaju potężnych i złych Digimonów, zwanych później Władcami Ciemności, który sprowadził na Digi-Świat cień wojny oraz chaosu. Apokalipmon. No i cóż, na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co sądzicie o tym odcinku oraz o całej tej pobocznej miniserii. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, miłego dnia, cześć!